Cześć, siemaneczko. Dzisiaj zaprezentuję Wam paprykę, którą uprawiam bez żadnego dbania o nią, bez obrywania zawiązków owoców, bez przycinania krzewów. Zobaczcie, ile jest owoców. To jest najprawdopodobniej odmiana właśnie Kobrachi. Długie owoce, takie na początku żółte, później się robią czerwone i ta obrodziła jak na razie najlepiej. Tutaj mam jeszcze taką z nasion sklepowych, z tego co pamiętam, hiszpańską tą podłużną, też sporo jest owoców na niej. Gdzieś jest jeszcze zwykła, klasyczna odmiana papryki typu blok, czyli te takie kwadratowe i tych też jest dużo. Tylko teraz czekać, aż dojrzeją. Tutaj zobaczcie, niesamowicie zagęszczony krzaczur. Dopiero co się owocki zawiązują. Tutaj jest kilka sztuk mniejszych. No i tutaj jest jeszcze ta taka szeroka, duża, podłużna papryka. Zobaczcie, jakie owoce. No, przepiękne owoce papryki. Tutaj jeszcze odmiana Anka. Ona ma tak owoce skierowane do góry, podobnie jak te ozdobne papryczki. Zobaczcie, ile na jednym krzewie potrafi być papryk. No niesamowicie. No i tak pokazując Wam te papryki, przy okazji pokażę Wam jeszcze, jak się ma miechunka pomidorowa. Jest to odmiana sprowadzona z Ukrainy. Nowość. Ponoć fioletowe owoce powinny być. Ale zobaczcie, jakie są wielkości tych miechunek. Takich byków jeszcze nigdy nie miałem tych pomidorowych. No naprawdę są olbrzymie. Wielkie owoce. Także krzaki, <laughs> no krzaki też są pokaźnych rozmiarów. Kwitną intensywnie, także można je nawet traktować jako roślinę miododajną. Naprawdę fajna roślinka. I tutaj jeszcze zobaczcie, jak inne papryczki typu blok pięknie, pięknie owocują. Tam już dojrzałe. To będzie odmiana Artista. Ona zawsze taki bardziej prześwietlony krzak wytwarza. I ona ma te owoce drobniejsze. Też takie podłużne i drobniejsze. Także na nie już można śmiało liczyć i zrywać. A na pozostałe papryki trzeba poczekać. Zrobią się chłodniejsze dni we wrześniu i one zaczną dojrzewać. No i jeszcze bakłażany na koniec. Kwitną, zawiązują owoce, ale nie specjalnie. Zobaczcie, takie niewielkie. Najładniejsze krzaki niestety mi nornice zeżarły. Zostało trochę tych krzaków, ale no widzicie, stonka.
Atakuje, także co do bakłażanów mam mieszane uczucia, ale co do papryki, miechunki pomidorowej, to jestem naprawdę zadowolony. Także będą pokaźne zbiory papryk. Trzymajcie się cieplutko, cześć!